Szanowni Państwo, serdecznie witam w kolejnym cotygodniowym serwisie informacyjnym Gminy Iwkowa. Jak zwykle rozpoczynam od sytuacji epidemiologicznej. Chciałbym Państwa poinformować, że na dzień dzisiejszy mamy informację o jednej osobie zakażonej, natomiast w sumie mamy od początku dziewięć osób, więc te pozostałe osiem osób wyzdrowiały, więc tutaj cieszymy się bardzo z tego. Natomiast mamy dwanaście osób w kwarantannie domowej i również dwanaście osób w kwarantannie granicznej. Jak sami Państwo zauważyliście, sytuacja w naszej gminie jest taka stała, więc tu jest jakby dobrze i optymistycznie na to możemy popatrzeć. Natomiast patrząc na sytuację w całym kraju, no to jednak jest troszeczkę inaczej. Codziennie pobijane są rekordy w ilości zakażonych osób, jak i również sąsiedztwo, tutaj szczególnie w powiecie nowosądeckim, gdzie ten powiat został wpisany na czerwoną listę i w tym momencie jest duża ilość zakażeń. Bezpośrednio graniczymy, jest duże, są związki rodzinne, towarzyskie, więc apeluję, żeby jednak zachować te wszystkie przepisy, wszystkie zalecenia Głównego Inspektora Sanitarnego, żeby jednak być, być tutaj no, bezpiecznym, no i nie dać się zakazić, po prostu róbmy wszystko, żebyśmy byli wszyscy bezpieczni, żeby, żeby po prostu takiej sytuacji nie poszerzać tej sytuacji epidemiologicznej. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o funkcjonowanie urzędu, chciałbym Państwa poinformować, że przyjmujemy wnioski na zwrot podatku akcyzowego dla rolników, tak zwana dopłata paliwowa. Te wnioski są przyjmowane od trzeciego sierpnia do trzydziestego pierwszego sierpnia. Tutaj w Urzędzie Gminy w Iwkowej i głównie proponujemy, żeby to było w godzinach od ósmej do dwunastej. Oczywiście w późniejszych godzinach również można, ale preferujemy, tam zawsze jest osoba, która jest w stanie Państwu pomóc, przybliżyć, jakie tam dokumenty trzeba do złożenia tych wniosków. Szanowni Państwo, to co tutaj dzisiaj Państwo za mną widzicie, nieprzypadkowo tu jesteśmy, jest dlatego, że w tym momencie w naszej gminie jesteśmy na finiszu już prac związanych z budową kanalizacji, więc w tym momencie głównie wykonujemy przyłącza do poszczególnych domów. Na dzień dzisiejszy prawie wszyscy podpisali umowy, więc tutaj wielkie podziękowanie do Państwa za zrozumienie problemu, zrozumienie sytuacji. Oczywiście ja uważam, że to jest dobrze, że, że tak jest, bo, bo w tym momencie jest możliwość otrzymania dotacji, jest możliwość załatwiania tego kompleksowo.
Natomiast te osoby, które z różnych względów nie będą mogły się teraz przyłączyć, a są w pobliżu istniejącej sieci sanitarnej, no będą musiały to w przyszłości zrobić na własną rękę, więc wtedy wszelkiego rodzaju pozwolenia, projekty, zlecenia wykonawstwa, wszystko będzie wtedy na, na po prostu zlecenie musi być przez, przez te osoby, które są właścicielami tej nieruchomości. Dlatego jak ktoś ma możliwość, to lepiej teraz. Jeśli ktoś się jeszcze nie zdecydował, są tam pojedyncze osoby, proszę o, o, o podjęcie takich decyzji. Po prostu będzie łatwiej, szybciej i na pewno taniej niż samemu to robić. A niestety przepis jest taki, że każdy właściciel nieruchomości, nieruchomości, jeśli jest sieć zbiorcza, ma obowiązek się podłączyć do tej sieci, chyba że ma przydomową oczyszczalnię ścieków już istniejącą. Nie może być takiej sytuacji, że jest zbiorcza kanalizacja ściekowa i ktoś teraz wykonuje przydomową oczyszczalnię ścieków. No takiej, takiej możliwości prawo nie przewiduje, tylko po prostu obowiązek przyłączenia się. Co z pozostałą częścią gminy, jeśli chodzi o, o kanalizację? Na pozostałej części gminy obowiązują dotychczasowe przepisy, więc każdy właściciel nieruchomości ma obowiązek posiadania szamba bezodpływowego. Tutaj zwracam uwagę, że bezodpływowe, czyli ile zużywamy wody, tyle musimy wywieźć na oczyszczalnię, więc jak pięć metrów sześciennych w ciągu tam tygodnia, to pięć musimy też wywieźć, więc tutaj jest dosyć trudna sprawa, bo to są dosyć duże koszty i duże obowiązki. Lub inna sytuacja, budowa przydomowej oczyszczalni ścieków, która musi spełniać normy polskie i wtedy, jeśli jest taka przydomowa oczyszczalnia ścieków, wtedy można z tej oczyszczalni oczywiście korzystać. Więc tą gospodarkę ściekową porządkujemy teraz na terenie gminy i to będzie podobnie jak ze śmieciami, czyli jak kiedyś jeden miał śmieci, drugi nie miał, teraz wszyscy wiadomo, że te śmieci mają, wszyscy za te śmieci muszą płacić. Podobna sytuacja będzie z kanalizacją. Po prostu każdy z nas wytwarza ścieki i musi te ścieki w odpowiedni sposób zagospodarować. Zagospodarować w taki sposób, żeby nie szkodzić środowisku, a nie szkodzić przede wszystkim nam samym. No bo jeśli te ścieki wyprowadzamy do gruntu, a obok jest studnia i zanieczyszczamy tą studnię, no to niestety krzywdę robimy sami sobie albo sąsiadowi, więc trzeba na to zwracać uwagę, że to nie tylko jest kwestia przepisu, ale kwestia współżycia sąsiedzkiego, wzajemnego, że po prostu nie wypuszczamy dlatego, prawo tak zakazuje, tylko nie wypuszczamy dlatego, bo to szkodzi nam samym. Więc w tym kierunku musimy myśleć, że po prostu to ma nam służyć wszystkim. Więc ta kanalizacja zbiorcza, którą kończymy, jest rozwiązaniem tych problemów związanych z odprowadzaniem ścieków komunalnych z poszczególnych, z poszczególnych domów. Szanowni Państwo, chciałbym jeszcze o jednej rzeczy Państwa poinformować. Otóż niezależnie czy swoją kanalizację domową przyłączamy do zbiorczej kanalizacji, czy do szamba, czy przy, do przydomowej oczyszczalni, ważne jest, żeby nie łączyć wody opadowej, wody z rynien razem z kanalizacją. To jest Przede wszystkim zabronione prawnie, ale też ze względów praktycznych. No nie można oczyszczać czystej wody, wykorzystywać energii po to, żeby czystą wodę, którą mamy, którą możemy spożytkować w różny inny sposób, wprowadzać do kanalizacji, więc tutaj i przestrzegam, i zachęcam, że jeśli ktoś ma taką sytuację, wie o tym, bezwzględnie, żeby to oddzielić, żeby po prostu takiej sytuacji nie było. Zwłaszcza, że w tym momencie jest ogłoszony program rządowy Moja Woda i w ramach tego programu można otrzymać jeszcze pięć tysięcy złotych na właśnie magazynowanie, zbieranie tej wody deszczowej i później wykorzystywanie jej w gospodarstwie domowym. Dlatego przy tej okazji zachęcam do korzystania z tego programu. Jak najbardziej wykorzystajmy te, te pięć tysięcy, zróbmy to, a jednocześnie ścieki będą osobno, a woda opadowa będzie osobno i z tej wody będziemy wszyscy mogli korzystać, będzie można po prostu tą wodę wykorzystać do różnych celów i oczywiście pięć tysięcy zyskać. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o przesłanie, no to jest związane z tym, o czym teraz mówiłem, czyli czyste środowisko, czysta woda, no i oczywiście zdrowe życie, któremu i zdrowe życie i zdrowia, które Państwu życzę. Dziękuję bardzo.